Cześć!
Zwariowałaś. Nie dość, że mi głowa pęka, to...
A co się stało? Nie, nic nie mów. Ani słowa. Byłaś wczoraj na imprezie i masz kaca.
Ja nie byłam na żadnej imprezie. Przeziębiłam się na...
Nie, nic nie mów. Mm? Na basenie.
Nie, ulewa mnie złapała.
Czyli miałam rację.
Ale co to jest dwadzieścia pytań do... Korespondencyjny kurs telepatii?
Czyli czytania w myślach. Tutaj później jest wszystko wytłumaczone.
Kto ci to dał?
No tam od razu dał. Kupiłam sobie, bardzo tanio. Dostanę do tego jeszcze kasety i w ogóle.
Naiwna jesteś.
No to jeszcze zobaczymy.
Tak, jeżeli tak, to powiedz, o czym myśli nasza przygłucha starowinka? Hm?
Myśli sobie, muszę odebrać z naprawy mój aparat słuchowy, żeby sobie nie robili ze mnie jaj u fryzjera.
Już odebrałam.
No już, no nie przejmuj się tak tą staruszką. Każdemu może się zdarzyć.
A mniejsza o staruszkę. Gryzie mnie trochę ten przystojniak.
Kto?
No wiesz, ten przystojny klient, któremu się podobam.
Który?
Podobno to ty jesteś specjalistką od czytania w myślach, nie? Pstryknęłam mu, jak nie patrzył.
A, a tak, pamiętam. No przystojny, ale czy znowu aż tak bardzo? Poza tym pamiętam, że nie tylko ty mu się podobałaś.
Jak to?
No w ogóle rozglądał się po salonie za ładnymi dziewczynami.
No ale tutaj to tylko ja jestem ładna.
A, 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 no, ale jakoś tak.
Kicia, słuchaj. A może spróbowałabyś przeczytać w myślach, co on tak naprawdę o mnie sądzi? Bo wiesz, on dzisiaj przychodzi tutaj na strzyżenie i to byłoby super.
Mogę spróbować dzisiaj?
No, zaraz powinien być.
Wyczuwam go, jego myśli. On się zbliża.
No i? Nic nie słychać.
Słychać. Ale chyba nie chcesz wiedzieć co.
Pewnie jakieś pikantne, niegrzeczne.
Nic z tych rzeczy.
Jak to, to on w ogóle o mnie nie myśli?
Myśli, ale... No więc myśli, że jesteś powierzchowna i płytka.
A to nie to samo?
No nie wiem, ja tylko relacjonuję,
Aha. Aha. No i co jeszcze?
że jesteś ładna, ale nie za ładna. No i że jego interesują przede wszystkim kobiety z bogatym wnętrzem.
A co to jest bogate wnętrze?
Nieważne, w każdym razie ty tego nie masz.
Dzień dobry, pani Lauro.
Dzień dobry.
Dzień dobry. To ja jestem tą koleżanką Laury, o której pan bez przerwy myśli.
M- miło mi.
Nie, proszę pana. Laura nie zostawi nas samych. Nie czas teraz na takie rzeczy.
Powierzchowna, tak?
Przepraszam, bo chyba nie, <laughs> nie do końca zrozumiałem.
Płytka, powierzchowna, ładna, choć nieładna.
Ładna, ale nie za ładna.
A, i jeszcze, że nie mam bogatego wnętrza. A żebyś wiedział, że mam bogate wnętrze. Przepraszam na chwilę.
Ale przepra... Co tu się dzieje?
Laura jest ciężko chora. Do niczego między wami nie dojdzie.
Ale ostatnim razem była taka... Taka szczęśliwa, taka pełna radości życia.
Wahania nastrojów, psychoza maniakalno-depresyjna. Lekarz potwierdził.
A o co jej chodziło z tym, że ja niby sobie pomyślałem, że ona...
Chora, ciężko chora, biedna dziewczyna.
A ja... Ja się jej chciałem oświadczyć.
Ale to nie ma sensu. Jest tyle innych, atrakcyjnych dziewczyn. Po co sobie brać wariatkę? Proszę bardzo. To jest mój numer telefonu. Na wszelki wypadek.
A co z nią teraz będzie?
No niech pan przestanie już o niej mówić. Tak jakby jej nie było. A najlepiej jak już pan sobie pójdzie.
No tak, tylko że ja chciałem się ostrzyc.
A, ale nie można, mamy komplet.
A przecież tutaj nikogo, nikogo nie ma. A poza tym ja byłem zapisany.
Bardzo pana przepraszam. Niech pan zadzwoni, to się umówimy.
A, a strzyżenie?
Mniejsze ze strzyżeniem. Umówimy się od razu na randkę.
Z kim?
Do widzenia.
Przepraszam, ale to takie przykre. Ja myślałam, że naprawdę mu się podobam. Jak to dobrze, że ty się nauczyłaś czytać w myślach.
Nie ma sprawy. Poza tym jak wyszłaś, on mi jeszcze raz wszystko powtórzył. O tym, że nie masz bogatego wnętrza i w ogóle.
I to, że nie jestem za ładna też?
Dwa razy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Laura Chęcińska.
To ja.
Przesyłka dla pani. Od tego pana, co przed chwilą wyszedł.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Przykro mi, że jesteś chory. Chciałbym się tobą opiekować do końca życia. Jak otworzysz prezent, to wszystko zrozumiesz, Jarek. Jak to chora?
Przeziębiona.
A prezent? Pusty?
Widocznie nic do ciebie nie czuję. Bał ci się powiedzieć wprost.
A, to co z kwiatami?
Bukiet pożegnalny.
A...
A, ha, ha, ha. No co, myślisz, że nie wiem, tak? Od piętnastu minut wodzisz za mną oczami, tak? Tak, niegrzeczna dziewczynka. Tak, ale ja lubię i zaraz ustawię niegrzeczną dziewczynkę, co?
Mówiłeś coś?
Co? A, y, y, kosiarka ogrodowa. Samson dwa tysiące z kołami łożyskowanymi, chyba kupię.
A ja myślałam, że ty mieszkasz z mamą w bloku.
A, no, rozważam usamodzielnienie się.
Dyzio, jesteś szalony.
No wiesz, kiedyś trzeba, no.
A ja uwielbiam takich szalonych facetów, którzy chwytają życie za rogi i w wieku dwudziestu czterech lat rozpatrują możliwość wyprowadzenia się od mamusi i zakupu uha, kosiarki ogrodowej Samson dwa tysiące z...
Z, z, z kołami łożyskowanymi.
z... z... O, nawet nie masz pojęcia, jak takie koła kręcą kobiety. Idę na zapiekankę, posprzątaj. Stacho przychodzi do szefa na masaż. Samson. <laughs>
Stasiu, trochę jednak żal, że nie masz włosów.
Po co mi?
No, po odżywce byłyby zdrowe, mocne, błyszczące. Włosy to jednak najważniejszy atut mężczyzny.
E tam. Kobitki wolą łysych. I na siłowni by się ze mnie śmiali.
Stasiu, wiesz co ci powiem? Ty nie przesadzaj z tymi ciężarami. I pamiętaj, nie bierz żadnych świństw. Jak ci będą proponować, odmawiaj. No, zmykaj. I znajdź sobie jakąś miłą dziewczynę.
No, za dwa dni na disco idę jakiegoś towara wyrwać. No trzeba będzie znowu zgolić.
Hej, jesteś tam? trzydzieści minut to za dużo. Zero reakcji. Znowu przysnął?
Nie, dziecko, to trzeba sposobem. Stasiu, chcesz ciasteczko?
Lecę!
No widzisz, to zawsze działa od dwudziestu sześciu lat.
Co? Za bardzo się spiekłem?
Yy, nie tylko.
Wiesz, Stasiu, no, ja nie przypuszczałem, że ty weźmiesz tak sobie do serca moje słowa.
Ale o co chodzi?
Yy, tu, tu... Yy, yy.
Co? Au, ała! Jezus Maria, czyje to? Matko!
Jaki on jest śliczny, jak tak sobie śpi. Taki męski i bezbronny zarazem. Jak małpka.
O Jezu.
Chcesz wody?
Wody. Ja. To prawda. To pan!
Co ja?
A tak panu ufałem. Jadłem pana ciastka, chodziłem na masaże. Jak pan mógł mi to zrobić?
No, Stasiu, dziecko, no przecież to jest bardzo dobry preparat, to jest własna receptura, nie żadne świństwo z hipermarketu. A to trochę inaczej pachniało. Czy to, to normalnie śmierdzi. Słuchajcie, czy wy nie macie mi czasem czegoś ważnego do powiedzenia, co?
Dyzio!
Hono tu, hono tu, hono tu!
Ja nie!
Ale Stasiu, Stasiu, no nie zachowuj się jak łobuz. Stasiu, proszę cię, bo powiem twojej mamie.
Proszę pana, on przecież normalnie...
Ale ja nie chciałem, to niechcący! Niechcący!
Przepraszam, jeśli można.
Czego?
Jeśli to na porost włosów, to ja jestem zainteresowany. Mam niedużą firmę. Robimy paraleki ziołowe, więc gdyby...
Proszę pana, dzisiaj mamy promocję, odsiwianie było gratis. Bardzo dziękujemy.
Ale...
Laura, podaj panu płaszczyk. Bardzo dziękujemy panu.
Ale jednak...
Polecamy się na przyszłość. Do widzenia.
Ale bardzo dziękujemy, naprawdę, do widzenia, do widzenia panu.
Nic pan nie płaci. Do widzenia. Słuchajcie, ile jest w tej chwili łysych na ziemi, co?
Ale no,
Z najnowszych szacowań amerykańskich naukowców wynika, że w przybliżeniu bardzo dużo.
Ale...
Bardzo dużo.
Ale, ale żeby tak interes na mojej krzywdzie? A w, sum, w sumie, dlaczego nie?
Zrobię sobie silikonowe wargi!
a ja już nigdy w życiu nie będę musiała nikogo czesać.
Mniejsza o większe, jak to mówią. Hono tu, laborant.
A, ale ja niechcący! Wszystkie słoiki, wszystkie butelki się poprzewracały, wymieszały, coś się stłukło, ja nie wiem.
No to, no to będziem tłuc.
Mamo!
Cicho, cicho, słoiki, nie ciebie.
Co?
Wypuśćcie mnie! Ja chcę do domu!
Chcesz jeszcze kawy?
Nie chcę kawy, już mnie brzuch boli!
Cicho, cicho! Kawa jest dobra, na pamięć.
Ty się lepiej tam skup, dziecko, co?
No i co? Nie przypomniał sobie?
Już trzecią dobę miesza i nic. Przyniosłaś składniki?
Tak, tylko że... Ech. Pieniądze się już kończą.
Jezu!
To kupiłam za, za ostatnie pieniądze. Na podatek za działalność.
Co?
A jak sobie nie przypomni, to będziemy go tam trzymać do końca życia.
To się może zdarzyć szybciej, niż myślicie.
Mam! Mam! Otwierajcie, mam!
Będziemy bogaci! Kupię sobie muskularnego szofera.
Moment, moment. Trzeba przetestować. A gdzie ten knypel?
Uciekł.
No ale, ale ktoś musi. No, no ochotnika. Biedna Kicia, przecież włosy dla kobiety to największy atut. Musiała się załamać, żeby nie daj Bóg nie zrobiła jakiegoś głupstwa.
To wszystko twoja wina.
No ale przecież skąd ja mogłem wiedzieć?
Siemka!
Kicia, to ty?
No a niby kto?
Ale dziecko, no martwiliśmy się o ciebie. Dzwoniliśmy cały weekend.
Byłam u Gulgula. Gulgul, przywitaj się.
Elo.
Kto to jest? I co on z tobą robi?
Zaczepił mnie, jak wracałam do domu po tym wszystkim. Powiedział, że wyglądam jak Sinead O'Connor. Tylko że bardziej odlotowo. No i że od razu widać, że mam power. Zaczęłam już śpiewać w chórku. Przyszłam tylko się pożegnać.
Kicia, proszę cię, chodźmy już, no już się ściemnia, no.
Siemka. Yo.
O, kosiarka z kołami łożyskowymi. Samson dwa tysiące. Powaga sprzęt.
Sorry, sorry. To ja chyba jednak zapuszczę.
Очи черные, очи жгучие, очи страстные и прекрасные, как люблю я вас.
Naprawdę pan nie oglądał?
Mm.
Trzeba się przebrać za gwiazdę, zachowywać jak gwiazda, a można zostać gwiazdą.
Mm. Mm. Jakiś idiotyzm. No. Za moich czasów to w telewizji były wartościowe rzeczy. Opole, Sopot, żołnierze w Kołobrzegu, a teraz same wygłupy.
Ale to się fajnie ogląda.
Ludzie robią z siebie idiotów.
Zostań gwiazdą, bo ciebie kocham.
No, no i w imię czego? <laughs> Żeby pokazać się w telewizji albo wygrać parę groszy w jakimś głupawym programie.
A wie pan ile groszy?
No ile?
Tyle groszy, mój ty przyjacielu.
Mm.
Gdzie się podziały tamte prywatki niezapomniane? Elvis Sedaka, Speedy Gonzales albo Diana. Pod paltem wino, a w ręku kwiaty, wieczór bambino i ty. Same przeboje, czerwony gitar, tak bardzo chciało się żyć.
Szefie, klientka!
Gdzie się podziały tamte prywatki?
Żyle.
Gdzie te dziewczyny? Gdzie tamten świat?
Bjork jest niesamowita. Nie ma w niej cienia konformizmu. Tata się umie kreować, no. A muzycznie jedzie bez litości. I nieważne, czy się to komuś podoba, czy nie.
Ty to chyba musisz lubić jej muzykę.
No, muszę. Ale przede wszystkim dostałam cynk, że w komisji może będzie siedział wielki miłośnik Bjork. Mój kumpel. Kuba Fu.
Kuba wy?
Cicho.
Powiedz, ten Kuba?
Czy ktoś wie, kto to jest Kuba Wunderbaum? W komisji będzie siedział, a nie znam człowieka.
Bo to wybitna postać. Grający na grzebieniu szklarz z Gałkowic. No, gigant.
Tak?
Szefie, chyba nie damy rady. Mamy jeszcze do zrobienia dwie Britney Spears, jedną Kaję, jednego Kopernika.
Kopernika?
No, gwiazdą być. A, i za godzinę Kelly Family.
Co?
No jakaś grupka z poprawczaka na przepustce, mają przyjść z kuratorem. A, a kurator chce być y, coś tam Jackson.
Michael Jackson?
Nie, Janet.
A. No dobra, to zaczniemy od... Yy...
Yo! D J Pacior wita, ziomali i pracholi, wykorbi z kopyta i komuś...
Stasiu!
Do telewizji się idę zapisać, to przyszłem się pokazać, nie?
No ale Stasiu, no jak ty wyglądasz, dziecko?
Musisz ty! Pójdziesz? Co to jest? Co on tu robi?
No przecież to Dyzio!
Aha. To sorka, sorka.
A pani będzie... Zaraz, zaraz, niech zgadnę. Na pewno jakąś piękną, seksowną piosenkarką. Już wiem, zrobię z pani Tina Turner. <laughs> Cześć, kochanie. Albo jak się nazywała ta gruba taka murzynka, co śpiewała na bosaka?
No wie pan?
Cześć, kochanie, co się stało?
Mamusia tu będzie o czwartej, żeby sobie zrobić odrosty i trwałą.
Znaczy się wąsy. Nie wiem, kochanie, czy dam radę. No, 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 sama zobacz, co się dzieje. No, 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 popatrz. O, proszę. Boy George, George Michael, Michael Jackson.
Dzień dobry.
Dzień dobry. A pan, przepraszam?
Zbigniew Wodecki.
Ua. Ciężka sprawa będzie.
No w zasadzie ja byłem umówiony na jedenastą.
No, jest dziesięć po. Przy takim ruchu to i tak nieduże spóźnienie.
Ale ja nie chcę, proszę pan.
Panie Grzegorz, jakiś problem jest?
Nie, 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 damy sobie radę. No to na kogo ma być ta fryzura?
Jak to na kogo, no?
No na kogo chce pan wyglądać?
Na Wodeckiego.
No, się uparł. Z takimi włosami to ja proponuję może Boba Marleya, co?
Ja nie jestem podobny do Wodeckiego. A teraz z tobą chcę oglądać świat.
Nie no, panie, panie, daj pan spokój, nie mamy czasu. Kicia, szybkie mycie, Laura wałki. Robimy Marleya. Kawki?
Marleya?
Proszę bardzo. Bob Marley jak żywy. <laughs> Zadowolony pan?
Coś w tym rodzaju.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Wodecki. Wodeckiego szukam.
A, Basia! Cześć.
<laughs> Jaka Basia?
Wodeckiego nie mamy, ale Boba Marleya mamy, proszę.
Nie, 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 nie. Za Boba Marleya, dzięki. Basia.
Muszę już, muszę już iść.
Laura, przyjmij od Boba pieniądze, dobrze?
Dobrze, dziękuję.
Powodzenia.
Powodzenia.
Kto następny? A, jeszcze jeden Michael Jackson. Hm. Zapraszam panią. Proszę.
Wiadomości lokalne. Wczoraj odbył się nabór do telewizyjnego programu Bądź jak gwiazda. Mimo braku przewodniczącego komisji Zbigniewa Wodeckiego pozostali jurorzy dokonali wyboru i już za dwa tygodnie zobaczymy w programie Boba Marleya.
Tobie, Karolino, i tej drugiej pani, słodkiej jak sułtański krem. Od tych słodkich minek, gdy spoglądam na nie, wybacz, robi mi się źle. Wybacz, Karolino, że ci wypominam skłonność do lirycznych scen. Nie płacz, Karolino, nie tyś jedna winna, inne zawiniły też.